Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, witam. Od razu wyjaśnienie. Po programie z pierwszego listopada, tym takim wspominkowym, dostałem maile z pewnymi pretensjami, że przecież zapomniałem o wielu wybitnych rajdowcach, ścigantach, którzy odeszli, że nie wymieniłem Krzysztofa Komornickiego, nie wspomniałem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście macie Państwo rację, ja będę się starał w swoich wspominkach wracać do tych wybitnych postaci, ale niestety odeszło ich tak wielu, że zabraknie programu, ale obiecuję, że będę do tego tematu wracał, będę wspominał tych wielkich, których już z nami nie ma. Natomiast teraz temat, który również wraca, że motoryzacja to nie tylko rajdy, żeby trochę o samochodach. I teraz będzie, proszę Państwa, moje wspomnienie z takiego wyjazdu do Detroit. To był rok dwa tysiące pierwszy. Salon samochodowy w Stanach, w mieście, które właściwie tak trochę umierało, bo kiedyś Detroit było stolicą amerykańskiej motoryzacji, później to zaczęło gasnąć, takie puste bloczyska, te domy, wyglądało to dość smutno. Niemniej w dwa tysiące pierwszym roku zaprezentowano samochód, który mocno utkwił mi w pamięci. Był to prototyp Volkswagena, takiego mikrobusa. Moim zdaniem auto bardzo ciekawe, więc zachęcam teraz Państwa, abyśmy się przenieśli do Detroit i zobaczyli ten samochód. I ja trochę później o nim powspominam. On był prezentowany w takim atrakcyjnym filmie jako autko, które ma służyć właśnie dla ludzi, jak to się teraz często mówi, dynamicznie spędzających czas, kochających ruch. Ale proszę zwrócić uwagę, oczywiście, że jest to nawiązanie do tego słynnego ogórka z lat tam sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Pamiętacie Państwo tego Volkswagena? I później
So we had this idea. It's an idea about space.
zobaczycie Państwo, że było pewne nawiązanie do tego, co zaprezentowano w przyszłości.
You know, useful space, flexible space, active space, communal space. It's also about a space in the world. A space somewhere between an S U V and a minivan.
To był rok dwa tysiące pierwszy, a już wtedy o suwach, o minivanach mówiło się jako o perspektywie rozwoju motoryzacji, tak przynajmniej widziano to w rodzinie Volkswagena.
We got this idea from talking to younger families, entrepreneurs, nomads, and surfers. All kinds of people who need lots of space. Space for family and friends. Space for bikes and snowboards. Space for kayaks and coolers and beach chairs and strollers and surfboards.
But you know what? This idea isn't just about volume. It's also about style and personality. So we had this idea. What if we built an honest, intelligently designed, multi-purpose vehicle with that most elusive of qualities, a soul?
To było, proszę Państwa, niemal dwadzieścia lat temu, a proszę zwrócić uwagę, jak współczesny jest to samochód. Styliści Volkswagena mieli genialną wizję, wizję przyszłości.
So we had this idea. And yeah, we had a similar idea a long time ago. But this time, our idea is really more than just a car. It's a world of well-made, functional things that extend and enhance your space.
I już wtedy hulajnoga, drodzy Państwo.
So we had this idea.
To był perspektywiczny pomysł, naprawdę. To był pomysł bardzo ciekawy. Ja myślę, że zgodzicie się Państwo ze mną, że ten samochód to była rzeczywiście taka wizja przyszłości, aż trudno uwierzyć, że to auto stworzono dwadzieścia lat temu. Odchodzimy na chwilę od tych wspomnień. Drodzy Państwo, teraz przeniesiemy się do pucharu, który mimo że był rozgrywany w Niemczech, był taki mocno polski, Sirocco Cup, wielu Polaków tam startowało, Mateusz Lisowski zwyciężał. Wspomnijmy, proszę Państwa, jak to było przed laty, a więc przypominamy.
Ustawienie jest bardzo ważne samochodu. Wczoraj miałem trzeci czas na treningu. Chciałbym to dzisiaj powtórzyć albo wygrać dzisiejszy trening, bo w pucharach, jak to wiemy, najlepiej jest startować w przodzie. Gdy się startuje w przodzie, przy równych samochodach można naprawdę osiągnąć dobry wynik.
Pole startowe było ostatecznie trzecie i trzecie miejsce przywiózł do mety na Lausitzringu Adam Gładysz. To jego największy sukces.
Jestem zadowolony z tego trzeciego miejsca. Chciałem podziękować całemu mojemu teamowi, Piotrowi Żukowskiemu, mojemu inżynierowi, mojej rodzinie, mojej żonie, dzieciom, którzy mnie mocno dopingują, mojemu tacie.
Winkelhock, Uben i Gładysz. Taka była kolejność. Serdecznie gratulujemy Adamowi, a teraz Kia Lotos Race po rocznej przerwie wraca na światowe tory.
Zaczynamy z formułą D T M w Niemczech na Lausitzringu. Myślę, że to będzie bardzo dobre otwarcie i znakomite doświadczenie dla naszych młodych kierowców. A oczekiwania są takie, że chcemy promować młodych zawodników uprawiających sport motorowy.
Niewiarygodne emocje, wywrotki, auta na dwóch kołach, ale ostatecznie Zbyszek Łacisz, który wygrał już Picanto Cup przed laty, pokazał, że jest w doskonałej dyspozycji. Pierwszy wyścig wygrał w cugach.
Bardzo ciężko, Krzysiek był nieustępliwy, ale na szczęście wszystko się odbyło bardzo sportowo, za co mu dziękuję, bo bezkontaktowo auta są nietknięte. Myślę, że tempo było bardzo szybkie. No na koniec w zasadzie no, otoczyliśmy tylko w dwójkę walkę. Jestem przeszczęśliwy, no, idealny początek sezonu.
Zbyszek Łacisz był również faworytem drugiego wyścigu, ale startował z dziesiątego pola, bo według regulaminu pierwsza dziesiątka startuje odwrotnie, w odwrotnej kolejności. No i trzeba powiedzieć, że Łacisz pokazał wspaniałą walkę, wysforował się na pierwsze miejsce, ale dopadł go pech na ostatnim okrążeniu. Auto odmówiło posłuszeństwa i ostatecznie skończył dziesiąty, a wygrał Damian Łata, na drugim miejscu był Grzegorz Kubat, a na trzecim Konrad Wróbel. Proszę Państwa, to był czas dobrych wyścigów, tak ja przynajmniej uważam, wiele się działo. Ja dlatego z przyjemnością wspominam te czasy, kiedy jeździłem z ogromnym fanem, z radością na tory wyścigowe. Ale teraz wrócimy do Bety, już zrezygnujemy z Detroit, a ponieważ ja zdecydowanie mam świadomość, że najwięcej oglądających moje wspominki to miłośnicy rajdu, więc ja mimo wszystko wracam do tego i chcę, żebyśmy się przenieśli do roku dziewięćdziesiątego ósmego i fantastyczny rajd Portugalii z udziałem e, zarówno Kuzaja, ten słynny, e, niewiarygodny wypadek, jak i oczywiście Krzysztofa Hołowczyca. Wspominamy. Tym razem bez mojego komentarza. Krzysztof Hołowczyc wtedy w znakomitej dyspozycji. Jeździł oczywiście z Maćkiem Wisławskim. Na tym rajdzie wielokrotnie pokazał, że on naprawdę puka do światowej czołówki i rzeczywiście Krzysztof był bardzo blisko. Myślę, że gdyby w tych latach dostał szansę startu w zespole fabrycznym, miałby szansę walczyć o podium w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata, bo rzeczywiście ten koniec lat dziewięćdziesiątych to był okres, kiedy był w znakomitej dyspozycji. Zresztą proszę zwrócić uwagę na jego płynną jazdę podczas tego rajdu. On zawsze był taki agresywny, ale wiedział, że jazda na rajdzie polega na tym, żeby dojeżdżać do mety, no i oczywiście, żeby jechać jak najbardziej płynnie. Świetny duet z Maćkiem Wisławskim.
Pamiętam ten rajd, takie, taki zapach eukaliptusów. Rajd Portugalii to, nie ukrywam, jeden z moich ulubionych, przynajmniej wtedy, kiedy oglądaliśmy te imponujące skoki Fafe, no i Leszek Kuzaj z Krzysztofem Gęborysem.
Trzymajcie się, chłopy.
To był ten czas, kiedy Leszek błysnął w Polsce i postanowił wystartować również w rajdach Mistrzostw Świata. Pokazał się w rajdzie Monte Carlo, Safari i na rajdzie Portugalii też, gdzie zobaczycie Państwo piękną jazdę. No ale później skończymy tym niewiarygodnym dzwonem, dachowaniem wielokrotnym, które na szczęście skończyło się szczęśliwie. Pamiętam wspomnienie Krzysztofa Gęborysa, który opowiadał mi o tym, jak Leszek wczuł się w jazdę, jak miał świadomość, że jest zjednoczony z samochodem i właściwie to auto robi, co on chce. I jechał coraz szybciej, zbliżał się do czołówki i wiedział, że jadąc tym samochodem z dobrym pilotem może dokonać rzeczywiście czegoś wielkiego. I Krzysztof opowiadał, jak on po treningach, jak po kolejnych odcinkach napędzał się, jechał coraz szybciej, aż w pewnym momencie Krzysztof później opowiadał, że czuł, że to się musi źle skończyć, że nawet zadzwonił do swojej żony i mówi: słuchaj, wiem, że to nie będzie dla nas najszczęśliwszy rajd. Ale Leszek wtedy uniósł się jakby w tych swoich e, znakomitych rajdach, w swoich możliwościach i rzeczywiście jechał wyśmienicie. I to był ten straszny, niewiarygodny dzwon. Myślę, że mimo wszystko ten rajd został w pamięci Leszka Kuzaja jako rajd bardzo ciekawy. No i Adam Małysz, jeszcze jedna wybitna postać polskiego sportu. Przypominam, ze skoczka narciarskiego przeobraził się w świetnego kierowcę, a więc e, przypominamy, jak pięknie radził sobie za kierownicą samochodu terenowego.
Podsumowujemy sezony sportowe. Pora na Adama Małysza, który jeszcze kilkanaście miesięcy temu, jak siadał do samochodu terenowego, Był często krytykowany, mówiło się, że po co rozmienia swoją sławę na drobne, że przecież nie ma najmniejszych szans, że ci najlepsi zaczynają od kartingu, a on, ponad trzydziestoletni zawodnik, uczy się dopiero jazdy terenowej. Okazuje się, że Adam Małysz ma wielki talent. Fakt, że zdobył Mistrzostwo Polski praktycznie po roku jeżdżenia, świadczy najlepiej o jego możliwościach. Myślę, że Adam Małysz dobrze zna powiedzonko, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz. Ofensywna jazda, zdarzały się przygody, ale najważniejsze, że efekt na końcu jest naprawdę znakomity.
Półtorej roku nie czyni ze mnie kierowcy rajdowego na pewno, ale już te starania powodują to, że coraz lepiej się czuję za kierownicą i robię postępy. To mnie najbardziej cieszy, że robię postępy i e, przesiadłem się na, na dużo szybszy samochód. E, startowaliśmy w, w tym roku w Mistrzostwach Polski, Czech, Słowacji i CEZie, czyli Mistrzostwach takich Europy Centralnej. E, udało nam się zdobyć mistrza Polski, mistrza Czech. E, w CEZie zajęliśmy czwarte miejsce, także myślę, że jak na debiut to, to naprawdę bardzo dobry wynik i oby tak dalej, oby do przodu. Obecne plany są takie, że ten Dakar, który jest przed nami, pojedziemy Toyotą Hiluxem, e, zbudowanym przez Overdrive i no, to już jest samochód naprawdę topowy, to jest samochód taki, który, który ma szansę wygrywać. Dostaliśmy taką propozycję z, od naszego głównego sponsora, że oni do, dołożą wszelkich starań, że, żeby, żebyśmy jechali dobrym samochodem w dobrym zespole i tak się też wszystko ku temu toczy, jak już w zasadzie się potoczyło. Także teraz testujemy ten samochód tutaj, mamy nadzieję, że jeszcze uda się nam nim trochę pojeździć, no i później już pewnie sam Dakar i no, wszystko przed nami.
W tym roku na Dakarze Adam Małysz jeszcze nie będzie walczył o miejsce w pierwszej dziesiątce, ale gdyby udało się zdobyć miejsce dwudzieste, dwudzieste piąte i dojechać do mety, byłby na pewno to wielki sukces załogi. Adam Małysz, Rafał Marton.
Proszę Państwa, wiemy, że oczywiście Adam Małysz startował w Dakarze, że osiągnął niezłe wyniki. Daleko mu co prawda do wyniku Krzysztofa Hołowczyca, który był trzeci, czy Sonika, który przecież wygrał kładami. Ale tak czy owak Adam Małysz pokazał się z dobrej strony. Tyle w dzisiejszym spotkaniu w moim motoarchiwum. Myślę, że w kolejnym równie będzie ciekawie. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.